Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj biała kiełbasa zapiekana z warzywami. Jest to jedno z moich ulubionych dań, dlatego że przyrządza się ją bardzo szybko, na stole prezentuje się bardzo ładnie i jest naprawdę bardzo smaczna. Można doprawić ją łagodnie bądź pikantnie, w zależności od naszych upodobań. I taka kiełbasa może spokojnie zastąpić danie obiadowe, być świetną kolacją, a nawet odnajdzie się na wszelkiego rodzaju imprezach. Podaję ją zazwyczaj z gotowanymi ziemniakami pokrojonymi w łódeczki bądź ćwiartki lub po prostu ze świeżym białym pieczywem i tym chlebkiem wspaniale wyjada się sosik powstający podczas pieczenia kiełbasy. Nam bardzo smakuje, więc ja gorąco polecam, a przepis i składniki podaję na w w w kropka skutecznie kropka t v, gdzie serdecznie zapraszam.
Cebulę kroję w półtalarki, piórka bądź kostkę, tak jak lubimy. Ja pokroję w półtalarki. Rozgrzewam patelnię z niewielką ilością oliwy z oliwek i na gorącą dodaję cebulę.
I pod przykryciem duszę ją chwilkę na bardzo małym ogniu, uważając, aby się nie przypaliła, a w tym czasie szybko kroję w trójkolorową paprykę.
Trzy połówki papryk, każda w innym kolorze, dlatego że danie będzie wówczas ładniej wyglądać. E, umyte, oczyszczone, pozbawione gniazdek nasiennych, kroję teraz w cieniutkie paseczki. No i papryka wędruje teraz na patelnię do cebuli.
Całość przypruszam ziołami. Ja daję przyprawę kuchni włoskiej, ale to mogą być także inne zioła, na przykład do pizzy czy do spaghetti. Takie bardziej w kierunku włoskim w moim przypadku. I kiedy zioła zaczynają aromatycznie pachnieć, trzeba uważać, aby ich nie spalić. Zalewam całość puszką siekanych pomidorów. Zawartość puszki wypłukuję niewielką ilością wody. Dokładnie mieszam. Dodaję jakieś pół łyżeczki cukru. I duszę chwilę pod przykryciem, jakieś pięć minut może. A w tym czasie myję i osuszam białą kiełbasę, po czym układam ją w naczyniu żaroodpornym.
No i mam tutaj sześć białych kiełbas, to są już kiełbasy sparzone. Nacinam je teraz w dowolny sposób i od razu układam w naczyniu żaroodpornym.
Kiełbasę przypruszam z wierzchu czerwoną papryką, słodką bądź pikantną. W moim przypadku jest to słodka, bo ma być to danie uniwersalne, ale jeśli nasi goście lubią pikantnie, to spokojnie można przypruszyć ją papryką pikantną bądź chili. Przypruszam także granulowanym czosnkiem, nie za dużo. I całość zalewam warzywami z patelni. Warzywa wyłożyłam w ten sposób, że cała warstwa przypraw, yy, którymi przypruszyłam kiełbasę, została na niej. Warzywa gorące przykryły te przyprawy i teraz z wierzchu ponownie przypruszam je czerwoną papryką. Ziołami. To może być oregano, czy ponownie przyprawa kuchni włoskiej, nie za dużo. I bez przykrycia wstawiam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i będę zapiekać
na drugiej półce od dołu, bez termoobiegu. Grzanie góra-dół. Po trzydziestu minutach w piekarniku wygląda dokładnie tak. Widać, że warzywa już ładnie zmiękły, pachnie naprawdę przepięknie. Sosik cudownie buzuje i za chwilę kiełbasa będzie gotowa, aby ją podawać. Zostawiam ją teraz jeszcze na jakieś pięć minut przy wyłączonym grzaniu, aby chwilkę odstała, po czym będę ją wyjmować i taką gorącą od razu podam na stół.
No i jest gotowa. Warzywa są mięciutkie, a kiełbaska widać, że jest gorąca i wspaniale przeszła smakiem tych warzyw oraz sosiku. Podaję w ten sposób, że wystawiam całe naczynie na stół. Do tego świeże białe pieczywo, głębokie talerze, każdy nakłada sobie porcję kiełbasy oraz warzyw i świeżym chlebkiem zbiera ten warzywny sosik oraz zagryza kiełbasą. Naprawdę pyszne, proste i fajne w przygotowaniu danie. Z niewyszukanych składników, ale efekt jest dość ciekawy i budzi zainteresowanie gości, którzy zazwyczaj sięgają po dokładkę. Mam nadzieję, że Wam posmakuje, a ja życząc smacznego zabieram się za krojenie pieczywa, by podać kiełbasę i wołać do stołu. Smacznego!